Doktor Freeman, jak mniemam. Lepiej się pośpieszmy. Żołnierze kombinatu może i budzą się wolno, ale jak wstaną, lepiej nie wchodzić im w drogę. Doktor Kleiner mówił, że będziesz się tu kręcił, ale chyba nie przyszło mu do głowy, że możesz nie mieć mapy. Jestem Alyx Vance. Mój ojciec pracował z tobą jeszcze w Black Mesa, ale jestem pewna, że mnie nie pamiętasz. Małomówny z ciebie goście. Pamiętasz go z Black Mesa, twój były administrator. Lepiej nie wspominaj tacie o doktorze Blinie. Tędy. Nie mogli mi dać bardziej seksownego głosu. Mm.